Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w FIFA 16. Dzisiaj gramy z Hogatym.
Elo, raz, dwa, trzy.
A i zagramy sobie takie polskie El Clasico, czyli Lech Poznań i Legia Warszawa. Można przyjąć, że to będzie taka symulacja Pucharu Polski, który już się odbywał. Wiadomo, czym się skończył, niestety nie jestem dumny z tego, Hogaty.
A przed chwilą też się odbywał i też się skończył smutno.
<laughs> No, skończył się smutno, ale nie będziemy mówić dlaczego. Domyślcie się sami, kto zgadnie, ten dostaje całe nic. Dobra, oczywiście trzeba sobie teraz wybrać jakieś zmiany, dokładnie.
Zmianę trzeba zrobić zaraz.
Zmiany, oczywiście tak, na atak nie kto inny u mnie jak Nielsen musi wejść, Hamalainen dokładnie.
Hamalainen. <clears throat> A co ty mówiłeś, że u mnie ktoś był na złej pozycji?
Czekaj. Nie wiem, właśnie, nie wiem, nie widzę twojej ten, gdzie masz Nikolicia? Na wysunięty jest?
On nie, no mam dwóch napastników po prostu. Mam 4-4-2 gram, nie?
Aha, a to dobra. No to zmienili chyba taktykę, odkąd ostatnio grałem Legią.
Prijović i Nikolic po prostu są z przodu i tyle.
No dobra, no to wychodzi na to.
Ja jestem gotów.
Ja chyba też. Czekaj, a jeszcze TTH wezmę za Robaka, bo on przecież nie gra. Dobra, niech będzie, że ja to jestem gotów.
Ksiądz Robak?
Okej, ksiądz Robak, Jan Soplica. Nie Jan, to nie był Jan. Ale też.
A nie Jacek?
Czekaj. Jacek? Nie wiem. Wiem, że Soplica jest dobra do picia, a czy już nie jest dobra?
Jacek?
Wow, co on zrobił? Ha! Jakie okno! A ciekawe, jaki teraz będzie wynik. Ogólnie...
Oczywiście, że to był Jacek Soplica.
Ja nie wiem, no nie czytałem tak do końca. Dobra, czyli to jest finał.
Dobra.
Ciekawe, jakie odpalą te race, kurde.
<laughs> A mogliby dodać coś takiego?
Pajace. No właśnie, takie losowe zdarzenia, nie? To było całkiem spoko, że...
Kuźwa, losowe zdarzenia, rzucają ci racę, kamieniem po twarzy dostaje twój zawodnik kontuzja.
<laughs> Daj kamienia! Oj! A! To nie miało być tak.
Wow, jak obronił.
Ty, ale bez kitu. Ja słyszałeś, że do FIFA 17 zatrudnili jakiegoś tam reżysera, który będzie odpowiadał prawdopodobnie za taki tryb, jaki jest w Fight Nightie? W sensie taką historię?
O Jezu, to wystarczy powiedzieć, że taki tryb jak w NBA, bo Spike Lee reżyserował karierę w NBA 2K16 i mi to wyszło bokiem wszystkim chyba, kuźwa, jednak.
Aha, no chyba, że. Znaczy, nie grałem w NBA, dlatego tak...
Tam, kuźwa, tych cutscenek, których nie możesz pominąć, było od nasrania w pierwszym twoim sezonie, nie?
Aha, no to trochę...
Więc cała gra tak naprawdę zaczynała się, kiedy wyszedłeś z tego pierwszego sezonu, który był taki cały, wiesz, liniowy po prostu ogarnięty, ty nie mogłeś tam dużo zmienić tak naprawdę.
No.
Oprócz chwilowej gry, no i tyle.
Ale no, zawsze jakaś ten urozmaicenie, prawda?
No, można raz spróbować, no.
<laughs> Raz, dwa, trzy.
Przynajmniej, żeby nie było, że nikt nie próbował. Raz, dwa, trzy.
Co jest?
<laughs>
Zmieniłeś? Czy samo ci zmieniło?
To mi zmieniło.
Lol.
Tak naprawdę ja zmieniłem, bo wiedziałem, że tak naprawdę to nie.
A tak naprawdę to nie. Że tamten spieprzy. Dobra, trzeba tu wyjść dobrze z inicjatywą, strzelić pierwszą bramkę i mecz ustawiony, tak?
<laughs> Dokładnie. Dokładnie, dobrze mówisz, dobrze mówisz.
Ja mówię do swojej drużyny.
Aha, okej.
<laughs> Nie podsłuchuj! Wyjdź na skrzydło! Kurwa, nie!
No! Dokładnie tak jak powiedziałeś, Darek.
Ja pierdolę. I strzelił ten, który zawinił gola, kurde. Znaczy zawinił, dobra. Strzelił ten, który strzelił w rzeczywistości.
<laughs> Proszę bardzo, no i pyk, no i tak ma być, kurde.
Kurwa, polski Ibrahimowicz, kurde.
On mi, wiesz kogo przypomina? Dado Pršo, nie wiem czy kojarzysz ziomka.
Nie kojarzę.
Nie? Serio?
A mi trochę Zlatana przypomina, a tak delikatnie.
Dado Pršo z Chorwacji, taki zajebisty zawodnik, on grał w Rangersach tam, jak jeszcze grali, wiesz, jak były dwie drużyny, byli Rangersi i Celticsy tam, w swojej lidze szkockiej.
A...
Zanim ta cała afera tam wyszła, nie, i Rangersi spadli o dwie ligi chyba wtedy, czy coś.
Szkła tyś. A ja nie... Aha, o kurde.
No i tam był Dado Pršo, zajebisty zawodnik kiedyś właśnie.
O Jezus, ale zakręciłem.
Kurde.
Nie znam, nie wypowiem się. Albo nie, odwrotnie. Nie znam się, to się wypowiem.
<laughs> Okej, dobra, Nikolić.
To nie może tak być.
Nikolić.
Dobra, i teraz... Ojej, jej! Co to było?
Co to miało być? Ojejej! Co to miała być za reakcja w ogóle?
Nie wiem. O nie!
Ojejej.
Kurwa mać!
Proszę bardzo! Lecimy.
No to jest niemożliwe!
Lecimy tutaj.
Kurde, a gdzie racja się pytam?
Lecimy.
Gdzie racje, pajace, no?
Co? Co tam? Dobra, kto to? O, Nikolić, dobrze.
Nikolić, kurde.
Dobrze. Tak miałeś za złe temu Nikoliczowi.
To nie może być. Co miałem? Ja nic nie miałem za złe.
To był Niko Belić.
Niko Belić.
Nikolić.
To jest ten z tego, z mafii.
<laughs> Jaki i taki kek tam teraz, Jezu.
A zaraz w komentarzach, tak naprawdę to nie, no i co moja obrona robi? Czemu oni zbiegają śmiesznie?
Śpi. Ej, no a ja nie mogłem zawodnika zmienić, przecież powinienem tę piłkę przejąć tam którymś z tych górnych. Ale no, nikt nie przejął.
Tak powinno być. Nie no czemu? Ja mogłem przecież biec tamtędy. O ja pierdolę.
Oczywiście, że mogłeś.
I gol, gol, gol!
Gol, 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 gol!
Nie rozumiem, czemu tam ci nie kryją tego, no by... A, nie, nieważne. Never mind, trzeba to odrobić straty, no jeszcze jest 70 minut meczu. Jak nie więcej.
<laughs> Jak nie więcej.
Bo przecież jeszcze doliczony... O kurwa, Hamalainen!
Wjeżdża od razu w buty, kurde tam.
To ciebie powinni faulować, a nie ty ich.
<laughs>
Co ty im masz za złe, no?
Najlepszą obroną jest atak, panie.
Coś w tym jest, kurde. Dobra, jest.
Kurde.
Trzeba się skupić i od łowca w ryj z piłki trzasnąć, dobra. Załatwione. No trzeba... Jezus, czemu oni teraz tak sobie grają? Przecież wcześniej im się lepiej grało.
<laughs>
To jest
Już raz przegrali. Teraz może być tylko gorzej.
sądowe skurczybyczki, kurde.
<laughs> Okej, sądowe skurczybyczki.
Dobra. O, no co se tak piłkę odskoczył, no co za frajer. Dobra.
No co za frajer, jak on mógł?
O, jest dobrze.
No!
Sądowy frajer.
O jest tak pięknie! Będzie żółta!
<laughs> Troszeczkę za mały wślizg.
Hamalainen!
To był lekko za krótki ślizg.
Hamalainen! <laughs> Ej, zobacz! Ej, teraz ma bródkę, widzisz? Wcześniej nie ma bródki?
I brak protestu.
Albo mi się nie wczytała, nie wiem, nieważne.
Bo to by się nie wczytała, no kurde.
Dobra.
To był przypadek. Hamalainen gra ostro od samego początku dzisiaj, no.
Ania, ań! Tak było. I zaraz zostanie czerwoną. O, kontuzja go zapała. Ała, moja noga, dlatego nie strzeliłem. Tak było. Co, jak w górę poszło? W ogóle czemu żaden z moich nawet do tego nie skoczył, to ja nie wiem.
W strefie boiska.
O, już się tam klepie, kurde, on idzie na klepę po prostu z wami.
I tak powinno być. No kurwa, co jest nie do przejścia? Jewtiś ty.
Jezu.
No Kamiński, dobrze. No ty kurde. No wypierdalaj.
<laughs> O! No, halo!
Nic nie ma.
Karny!
Sam się przepychał.
Karny! Karny, no kuźwa jaki sędzia ciul w tym momencie.
O, o. No i dobrze. Bo tam wymuszenie było.
No sędzia ej, no! To już coś powinno być, no. Halo, panie sędzio.
Ja pierdolę. Przecież oni mi...
Nie do przejścia, nie do zdarcia w tym momencie są oni.
No Kamiński, ty kurwo! Ja pierdolę! Dobra. Jezus, co ten Kamiński, to ja nawet nie wiem, ej. Oczywiście, no. Oczywiście. Co tu się odpierdala? <laughs> Kurna, jaja przyjął. Ja pierdykam.
Ja nie mogę grać, mi się tak śmiać chce w tym momencie.
<laughs> A Szymek.
Jezu.
Uwolnił się spod opieki.
A ja bać.
Lewczuk. Nie może tego. Oddaje
Ja pierdzielę!
O.
<laughs>
Już mi się nie chciało tego wybijać tam.
Ale mi się poślady spięły. <laughs> Jakbym kurde się schylał po mydło w więzieniu normalnie.
O Jezu.
O Boże.
Może będzie się lepiej grało teraz, bo <laughs> przed chwilą też nie mogłem po prostu.
O. No jasne. Comeback is real.
O.
Przecież to się odpierdziela. Dawaj. No i kurwa nie idzie do tej piły. No co za frajer. Dobra, trała. No nie. <laughs> Tam gdzie się wyjęło. Kurwa.
Bardzo łatwo przejął je rywal.
Dawaj.
Atak ślizgiem.
Jest, dobra. Lecimy z kontrą, panowie. Lecimy z kontrą. No i czemu się moi nie wysuwają?
Kontrę to ty mogłeś se na Pegasusie zagrać. Tutaj mamy kontratak.
Och! Och! Czemu to nic się nie stało z tym? No kurwa! Boże, coś Polskę przez te wszystkie wieki, no. I kończ tą połowę. No kończ, bo jeszcze mi strzeli. Chuj tam. To nie!
<laughs> Lecimy! No nie, gdzie za krótko zagrał?
Dobra.
Jaki ciul.
O! Ja myślę, że to będzie strzelał. Przecież to było...
<laughs>
To było idealnie na strzał, no. Ja!
No może było na strzał, ale może nie miałem takiej ochoty w tym momencie.
Strzały 2 na 5. No. O.
Śmiesznie się gra, że tak powiem, przynajmniej.
Nie powiem, że nie, bo... <laughs> Kurwa, co ty się odpierdalaj.
Co tu się od...
Dobra. Ja nie Pawla?
Ja tego nie powiedziałem.
Nie. Ale ja szanuję.
No ja mam nadzieję, że szanujesz, kurde.
A, co?
O! Halo! Halo!
Skurwa z wymykiem.
Co to było?
Rzut wolny
Czemu tak faulujesz?
Co to? Linetty, bo się denerwuje.
Czerwona.
Nie, jaka czerwona?
Czerwona, kurde!
Czerwona byłaby od razu. A co ma nie odbijać?
Nawet nie protestowałeś, stary.
O, będzie strzał na bramkę.
No a jak?
Dobra, Burić. Okej.
Wracać, kurde!
Ja! Ale w sumie...
No, wyszło ci na do... <laughs> To co, gramy w tego? Gramy w jakieś zbijanie tutaj. <laughs>
A ja, po co to strzelił? Miał wcześniej nogę dostawić to.
Co to miało być?
Ja!
Nicky Bill?
Ja! Niki Bile Nielsen, no tak.
A może ten, kurde, Billie Jean!
Liam... Kto?
<laughs> Kurde, Billie Jean.
It's not my love. O nie! No ty frajerszku!
Ważne przejęcie.
Ja pierdykam. Dobra.
Ależ niesamowity atak.
Minetti, no. Między nogami to mogłeś. O, ale ty kurde.
Wydawało się,
Między nogami, kurde.
O, dobra, dobra, dobra. Leć, Minetti. Gwałć go.
Andrzej Duda.
Duda! To się uda. Uda. Znaczy, Duda. Uda, uda. No, no nie. Ale żeś nie zrobił, kurde. Zawsze szedłem w drugą stronę. Z opóźnieniem.
No widzisz.
Albo przewidywałem dwa kroki w przód po prostu. <laughs> Zamiast jeden.
Tym razem nie wyszło.
Dobra, nie, Priowicia! Bo on to pierdolnie z bramki, czy z główki.
<laughs> Z bramki to.
Dobra, oddaję. No, dobra, Minetti. A ten do czemu nie lecisz? Niczki.
Patrz, kto odebrał piłkę.
Hamalainen. On powinien czerwoną zaraz zostać.
Hamalainen.
Hamalainen. W chujawa. A nie, to Ryszard Kalisz, kurde.
drużyny przeciwnej.
Ups. Myślałem, że ktoś tam był w sumie.
A tam, kurde, Neo z Matrixa w płaszczu stoi.
Tak było.
Akcja skrzydłem.
Och, kurde, żaden się nie spodziewał. Co tam się stanie? Zaraz jakieś zmiany by się przydało zrobić w sumie.
Jakie zmiany, stary, no dawaj, graj podstawowym składem, a nie już zmieniasz, bo co? Bo przegrywasz, to chcesz zmienić, kurde?
No, tak się przecież robi. Ach, dobra, dobra, czas na zmiany.
<laughs> Ja już słyszę, że tam tak siedzisz jak na jakimś bolcu, kurde.
Bo widzę... I tak... Czekaj, kto musi tu zejść? Dobra, Jeftic schodzisz, bo widzę tu...
<laughs>
A, na razie dwie zmiany, dobra, bo na razie tam sobie Niki może być. Kownacki nic nie robi. O, tam też widzę jakieś ostre zmiany idą.
A jednego se zmieniłem tak w sumie, nie znam się.
Bramkarza. To się wypowiem.
Bramkarz puścił jedną szmatę. No to zmiana.
Oj, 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 no Aleksandrowa wprowadzi.
Nie ma gola.
A! Boże, się wystraszyłem.
<laughs> Ej, bez kitu teraz każda twoja reakcja to jest takie, a, co się dzieje?
Ja pierdzielę. To ja nie mogę tego przegrać!
Znakomicie wykorzystał.
Dobra, leci z Nielsen. No, tak się powinno chyba czytać jego. Nie wiem, nie znam się. Nie jestem Duńczykiem, lol. XD.
<laughs> Nie znam się XD.
Ważne, że nie jest osamotniony. Jest dość...
Dobra, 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 dobra.
No, dobra. <laughs>
No bramkarz, po chuj to! Jeszcze ich piłeczka, jeszcze strzelą, to się...
O Jezu.
No.
Ja pierdzielę.
Dobra, to musi teraz akcja kontra życia.
Taka akcja będzie teraz, mówisz?
No zajebista, kurde.
<laughs>
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym. Dobra interwencja.
No nie.
No i patrz, i stoi mój jak kołek.
Dobra.
Karny.
Czeka na tę piłkę zamiast wybiec po to. No i...
Uuu, bang, bang, kurde.
Dobra, to było...
O!
Moje AI w tej chwili przegrało sprawę po
O!
Jest wyrównanie.
prostu w tym momencie, niestety.
O! O! Ale mi zelżyło.
Moje AI, no kurde. No ale spoko.
Mamy powtórkę bramki.
Mój obrońca, mój ziomek, który nie podbiegł do piłki, bramkarz, który się zastanowił, czy podbiec, czy nie. Ja nic nie kliknąłem w tamtej akcji, kurde.
Okazji lubią się mścić.
Przypomnę jakieś słowa jakiegoś świętego, Bóg tak chciał.
Ale to ja widzę, że ty masz, kuźwa, zawsze takiego farta po prostu do tego, żeby któryś z moich zawodników coś spartolił tam w którymś momencie.
Doprowadzają teraz do remisu. Się teraz popisał refleksem.
Słuchaj, ja napisałem FIFA, znam wszystkie bugi, <laughs> jak je wykorzystywać.
<laughs> To jakbyś pokazał z tamtego meczu swoją pierwszą akcję, jeżeli jeszcze ją gdzieś tam masz, to byłoby po prostu...
Już nie mam niestety.
To byłoby wszystko. No ale to może opowiesz w takim razie o pierwszej akcji z tamtego meczu, który miałeś nagrać, że tak powiem.
Ogólnie, no strzeliłem pięknego gola.
<laughs> No
Po pomyłce... A! Kurwa! No dobra, no powiem w skrócie. Hogaty miał piłkę, a czyli leciała do niego piłka, którą chciało przyjąć trzech obrońców, w tym ten sterowany przez Hogatego, <laughs> po czym wszyscy naraz pierdolnęli na glebę.
No, w siebie walnęli w polu karnym, moim polu karnym, stało trzech do piłki.
<laughs> A ja dzięki temu...
Dwóch po prostu sobie stwierdziło od komputera, a podejdziemy do piłki, pod którą był mój zawodnik, którym sterowałem. No i tak było, że oni się zderzyli, dostał piłkę, kurde, jedyny zawodnik pod polem karnym, oprócz jeszcze tych moich trzech i bramkarza. I to był akurat jego jakiś tam napastnik czy ktoś i po prostu strzelił już wtedy.
Słuchaj, był gol, był gol.
<laughs>
Na chuj drążyć temat, no czasu nie cofniesz.
Oko, no dobra, no niech będzie, no kurde.
I tak był remis na końcu. Ciekawe dlaczego. A opowiedz o swoich dwóch golach w poprzednim meczu.
<laughs> A po co sobie strzępić ryja? Proszę, o!
O, właśnie po to.
No ładnie, no i bardzo dobrze. No i Lech wraca, tak, no i kurde, i dobra historia.
Dobra. I nara i cześć.
<laughs>
I to tak powinno być wcześniej. Dobra, teraz nagrodę za to, że strzelił, spierdalaj z boiska. <laughs>
Okej.
O Boże. I to jest prawdziwy wynik, i to jest prawdziwy finał, kurde. O, robią mu loda na stojąco.
No widzisz.
Super.
No i bardzo dobrze. I przynajmniej mecz nabrał barw w tym momencie.
I wszyscy szczęśliwi. Dokładnie.
A nie denerwujący się FooRmaN co chwilę.
Spięta dupa.
<laughs> No bardzo dobrze, strzelaj jeszcze, kurde.
<laughs> O, nie, no pizdan. Dlaczegoż to?
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców.
Dobra, dziękuję. Ojedź. Czemu tak milczysz?
Tak sobie patrzę. Zastanawiałem się, kogo zmienić.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Teoretycznie mój fach trenerski podpowiadał Hamalainena, ale nie mogę go zdjąć w tym meczu.
Czemu?
No, halo.
Aha, no już wiem czemu. Ajajaj!
Jak ja bym miał Hamalainena zdjąć, który prawie już nie ma energii do biegania i ma żółtą?
Czemu nie...
Jak to?
Przecież on jeszcze może zmienić przebieg meczu.
Dokładnie. Ja na to liczę, że on zmieni przebieg.
A taka szpileczka, kurde.
Dokładnie.
Szpileczka wbita w moje serce.
On ma zmienić przebieg meczu jeszcze.
Dobra. Gajos, no czemu nie z pierwszej? A jebać. Dzień dobry.
Co on zrobił w ogóle?
No co jest?
Co się stało?
Pizdan dostał... Nie, Duda! Andrzej! Nie, nie mam pojęcia.
Co się odtegowało tu?
Andrzej Duda dostał żółtą.
Co ty robisz? Halo! Nie szarp go!
No co jest jak to do ciebie? Jak reksiosynkę.
Czemu ty go szarpiesz?
O, no bo muszę, to jest, wiesz, gra na śmierć i życie teraz. O Jezus. Dobra.
<laughs>
Ja, schabowy, dobra. Uff.
Okej, dobra.
Niko Bellic, kurde. A, pamiętam te czasy Mafii dwójki, to piękne były po prostu. Ale w sumie też tam imigranci byli, tylko że z różnych krajów.
Z różnych krajów.
Do przodu.
No teraz też są z różnych.
No dobra, no ale w sensie tam był z Włoszech, a... Jak to? Przemysław Saleta się nazywał? Czy jak ten z dwójki Mafii?
Co?
Nie, ale też jakoś na sy.
Jak? Jak? Nie, ja nie wiem, co ty brałeś? To chyba już te endorfiny, tak?
Kurwo!
Od szczęścia?
Dokładnie, syndrom, hormon szczęścia, kurde. Dzięki niemu szczęście rośnie. A, no dlaczego? Choj tam kosa. Aradżuri.
O.
Jest i koniec meczu!
No gratulacje, Darek.
I koniec meczu.
Wygrałeś.
No dziękuję bardzo, no.
Udało ci się.
Dziękuję bardzo. Przyjmuję gratulacje z niekrytym szczęściem. Także dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Widać, który zespół tak naprawdę jest lepszy. A dzisiaj graliśmy z Hogatym.
No elo, elo, raz, dwa, trzy.
I trzymajcie się. Elo! Raz, dwa, trzy.